Próba uratowania kurczaka, który ruszył w nieplanowaną podróż kosmiczną, doprowadziła nas tutaj, czyli na festiwal papryki. Mamy tutaj krokodyla, który zajada się chyba jakimiś ostrymi papryczkami. Mamy super ostrą paprykę, której Salsi boi się wziąć do ręki, bo jest być może zbyt paląca i pali ją już na samą myśl. Tutaj jakiś rozwalony samochód. Ten festiwal papryki w niezbyt urodziwym miejscu został przygotowany. Tutaj mamy taki balon, który, wiecie, macha rękami. I biorąc pod uwagę, że Salsi ma doświadczenie w dmuchaniu, może jest w stanie go napompować. Nie! E, mamy też tutaj Tojtoja, z którego Salsi może skorzystać i umyć ręce. Dostałam za to achievementa. Mamy tutaj silnik, który być może musimy wykorzystać do naprawienia tego samochodu, który tutaj jest. Gościu może mi dać paprykę. I Salsi chyba nie smakuje ostra papryka, bo strasznie ją pali. Co ja mogę teraz zrobić? Czy mam wystarczająco siły, żeby przeciągnąć ten silnik? Dalej nie. Czy mogę wziąć teraz ultra ostrą paprykę? Też chyba nie. Może mogę otworzyć maskę samochodu? Też nie. Co ja mogę zrobić? O, czekajcie! Bo mogę uzyskać łom. Tylko do czego mi ten łom? Czy mogę podważyć silnik? A może właśnie maskę samochodu powinnam podważyć? No właśnie! I teraz mamy trzy baloniki, których Salsi też nie może napompować. Hmm. No to zjedzmy kolejną paprykę i zobaczmy, co się stanie, jeśli teraz pójdziemy do toalety. Okej, po prostu, po prostu Salsi pozbyła się tego efektu. Weźmy kolejną, bo mi się wydaje, że my musimy robić tutaj rzeczy pod wpływem tej papryki ostrej. Dzisiaj trochę poznęcam się nad Salsi właśnie zmuszając ją do jedzenia ostrych rzeczy. Można, można napompuję balonik. Tak jest, napompowała balonik, który strasznie mi się kojarzy z jedną grą, którą ostatnio wrzucałam na kanał, z Pumpkin Panic. Jak nie widzicie, to zapraszam. Co ja mogę z tym zrobić? Może mogę podnieść silnik za pomocą baloniku? Mogę! A ciekawi mnie jeszcze, czy ja mogę za pomocą kolejnej papryki napompować w takim razie tego ludka? Tak! O, i czekajcie, bo my tutaj mamy teraz dwie rzeczy. Po pierwsze dostaliśmy taki chwytak. Czy możemy teraz chwycić paprykę? Nie. To może możemy naprawić samochód? Hmm, chyba też nie. To w takim razie spróbujmy z tym młotkiem. Salsi, czy ty możesz naprawić ten samochód? A może czekajcie, bo może tutaj, no właśnie, tu była osłonka, którą trzeba było zniszczyć. I teraz, wiecie co, skoro Salsi nie chce, nie chce dalej chwycić w rękę... Przepraszam, to było nieplanowane, Salsi. Tym razem nie chciałam się nad nią znęcać. Skoro Salsi nie może wziąć papryki w rękę, to może będzie mogła tym chwytakiem wziąć tę paprykę. Proszę, Salsi, weź paprykę do ręki. O nie, Salsi to zeżarła! Czy teraz możesz naprawić samochód albo dmuchnąć?
O, o. I co teraz? Straciłam swój efekt. Ale czekajcie! To i to i odleciał! Skończyliśmy poziom festiwal. W takim razie to była nasza droga do dostania się w kosmos. Salsi udało się znaleźć sposób dość nietuzinkowy, trzeba przyznać, ale w końcu jesteśmy i jest kurczak i są kiwi. I jajko sadzone tutaj jest. Nie mogę złapać tego jajka sadzonego, ale mogę lecieć do kiwi. I czy jak teraz polecę do tego kiwi, czy kurczak pójdzie w moje ręce? O nie, bo kiwi... One sobie grają w piłkę. To są w ogóle jakieś kosmiczne kiwi, bo jeden z nich ma tutaj takie czułka z oczami. Ale to nie jest sposób, żeby uzyskać kurczaka, ponieważ w momencie, kiedy my lecimy w stronę kiwi, no to kiwi odbijają kurczaka w drugą stronę. Może mogę zrobić coś tutaj innego w tym miejscu? Nie, Salsi do góry nogami yy, kiwa głową, że to nie jest coś, co mogę tutaj zrobić. Tutaj, tutaj też się pojawia łapka. Te kosmiczne śmieci na pewno nam się do czegoś przydadzą. Ale czekajcie, tutaj jeszcze są meteoryty. Może możemy coś tutaj zrobić? Możemy! Może rzućmy w kiwi i wtedy y, unieruchomimy kiwi i tym samym... No mogłabym wziąć kurczaka, ale mam, mam w tym momencie w ręce y, kamyk kosmiczny i niestety nie mogę. To może rzucę w te śmieci. Okej. Udało się. Pozbyliśmy się większości śmieci i... Właściwie wszystkich śmieci. Aktywowaliśmy jakiś portal. Zanim spróbuję wlecieć w ten portal, sprawdźmy, co się stanie, jak rzucę kamyk tam. Okej. Dostaliśmy puszkę pomidorów, a jak strzelę jeszcze raz, to puszka pomidorów zniknęła i znowu mamy puszkę pomidorów. Nie mogę chwycić tego urządzenia i chyba nie jestem w stanie też sama wejść do tego portalu, chociaż... Jestem w stanie! O! Salsi przyniosła skądś puchar, ale puchar zniknął. Okej, czyli... Być może to nie o to chodziło. A czekajcie, bo... Jednak nie zniknął. Salsi, co ty możesz zrobić z tym pucharem? Może rzuć go jeszcze raz w ten portal, co? I tym razem dostaliśmy parasolkę. Nie wiem, do czego jeszcze jest mi puszka pomidorów. Może spróbuję strzelić tą puszką w kiwi. A jak teraz rzucę tą puszką pomidorów, to może coś wypadnie? Nowego... <gasps> O! Okej! Dostaliśmy drugi portal? To znaczy coś, co aktywuje portal. Co ja mam z tym zrobić? Wrzucę to do portalu po prostu. Zobaczymy, czy to będzie portal cepcja.
Tak. Chyba właśnie stworzyłam portal Cepcji, ale te portale wyglądają, jakby się psuły. O, czekajcie! Bo kurczak zaraz wpadnie do tego portalu. O nie! Czy to jest to, co miałam zrobić? Okej, mamy kurczaka, spróbujmy... O nie, zniknął. Spróbujmy go złapać. Salsi w przestrzeni kosmicznej jest zdecydowanie zbyt wolna, żeby to się mogło udać. Może ja muszę razem z Salsi wskoczyć do tego portalu i jakoś uratować tego kurczaka, lecąc razem z nim. Salsi chyba gdzieś się zgubiła w przestrzeni. Jest! Żyje! Okej! Mamy kurczaka! W takim razie wsiadamy w rakietę, która wygląda dużo lepiej niż ta zrobiona z pralki. Nie wiem, skąd się tutaj wzięła, być może po prostu pożyczyliśmy jedną, która tutaj sobie gdzieś latała. Zabieramy kurczaka na pokład i lecimy z powrotem na ziemię. Udało się ukończyć poziom przestrzeń. Pora udać się na ostateczny poziom, czyli finał. Co się dzieje? Czemu tu jest tak ciemno? Okej, oczy Salsi mówią mi, że coś złego się tutaj dzieje. Zdecydowanie, coś wybucha. O nie! Branie rakiety z kosmosu wcale nie było takim dobrym pomysłem, ponieważ rakieta rozsypała się. Yy, mam nadzieję, że jakoś mimo wszystko uda nam się wylądować, bo upadek z takiej wysokości może boleć. O kurczę, musimy... No właśnie, kurczę, może musimy złapać tego kurczaka, jakoś go uratować. Okej, czekajcie, bo aktywowałam poduszkę powietrzną. Dobrze, że ta rakieta miała poduszkę powietrzną. Może będziemy mogli ją wykorzystać w jakiś sposób. Salsi gdzieś zaginęła w akcji. Halo, Salsi? Gdzie jesteś? O, i teraz mogę sterować kurczakiem. A to znaczy, że kurczak może uratować całą sytuację. Kurczaku, leć w tę stronę, szukaj czegoś, co możesz zrobić. O, tutaj. Kurczak może rozwiązać sznurówkę. Mm, no to może Salsi coś może zrobić z tej sznurówki? Nie, oczywiście, że nie. Ale czekajcie, bo tutaj pojawiło się coś innego. Jakaś skrzynia wielka. W środku mamy narzędzia, czy ja dobrze widzę? Okej, Salsi trzyma skrzynkę, kurczak współpracuje, wyciągamy narzędzia i pojawił się fotel. No dobra, to spróbujmy coś z tym fotelem zrobić, albo z, może z, z tą poduszką powietrzną. Nie, tutaj nie, ale możemy zdecydowanie kliknąć na fotel i... Salsi zabrała się do pracy. Możemy teraz sterować kurczakiem. Kurczaku, co ty możesz zrobić? O, kurczak może tu polecieć! Tak! I kurczak zdobył nożyczki! Wiecie co? Chyba zaczynam rozumieć, co oni tutaj próbują zrobić. Być może możemy zrobić spadochron, który nas uratuje. Taki mam na to pomysł. Salsi jednak nie może chwycić nożyczek. Okej, wzięła nożyczki, wygląda strasznie zabawnie. To spróbuj wyciąć yy, kawałek materiału z tej poduszki powietrznej. Mamy. I w takim razie spróbujmy związać to sznurkiem i zrobić prowizoryczny spadochron. Weź ten spadochron.
Przymocuj go do fotela. I chyba... Chyba mamy to. Wiecie co, ja bym chciała bardzo chwycić kurczaka, ale myślę, że kurczak sobie poradzi doskonale. Siadamy. I to powinno zadziałać. To nie brzmiało zbyt dobrze, ale tak, udało się! I okazuje się, że Salsi wcale nie chciała zjeść kurczaka na śniadanie. Ona chyba zbyt bardzo kocha tego kurczaka, żeby go zjadać. Misja kurczak zakończona.